Arsenal pokonuje Tottenham 4-1 w derbach północnego Londynu. No i pytanie, jak to się stało, że Eberechi Eze za każdym razem miał tyle miejsca, aby błyszczeć i strzelić hat-tricka jako pierwszy zawodnik w derbach północnego Londynu od 1978 roku w barwach Arsenalu. Jaki był cichy bohater w zespole Mikela Artety oraz dlaczego plan Thomasa Franka zupełnie nie wypalił? O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim standardowo dziękuję patronom za wsparcie i każdemu, kto ogląda ten film, bo także w ten sposób mnie wspieracie. Jeśli ktoś chce dołożyć się nawet symbolicznie, za to będę bardzo wdzięczny, bo pomaga to po pierwsze w lepszej realizacji oraz przy tworzeniu ogólnie bardziej jakościowych materiałów. Mogę poświęcić wtedy więcej czasu i na research, i żeby ten research po prostu był oparty o dużo lepsze i bardziej wypasione, mówiąc kolokwialnie, źródła. Natomiast przechodząc właśnie do tematu tego filmu, warto tutaj zacząć od tematu, jakim z pewnością jest mental, bo nawet jeśli lubię mówić o taktyce, no to warto pamiętać, że z perspektywy mentalnej to spotkanie właśnie musiało być dla Arsenalu bardzo ważne, musiało być okazją do wysłania tak zwanego sygnału, czy też bardziej do statementu, nie wiem, oświadczenia, stempla po prostu na lidze, że tak, my tutaj jesteśmy, aby tę ligę w tym sezonie wygrać. I to jak najbardziej Arsenal wykonał, albowiem to były derby, to było spotkanie domowe i także nie oszukujmy się, że w momencie, kiedy Manchester City zgubił punkty w starciu z Newcastle dzień wcześniej, było jasne, że Arsenal będzie musiał wyjść na to spotkanie napakowany i po prostu wykonać swoją robotę. Tottenham z kolei, aby zatrzymać kanonierów, postanowił po raz pierwszy w tym sezonie wyjść piątką z tyłu. Taki wariant wybrał Thomas Frank. No i pytanie, co pozwala właśnie piątka z tyłu? Pozwala m.in. zablokować możliwość stworzenia przewagi w ostatniej linii pod kątem stricte obrony niskiej. Jest to system o tyle fajny, że najczęściej oznacza, że dość łatwo możesz wywierać presję w półprzestrzeniach na zawodnikach wychodzących właśnie niżej po piłkę. Plus też potencjalnie zawsze w ostatniej linii masz asekurację. Natomiast tego zupełnie nie było widać po Tottenhamie w tym spotkaniu. I tutaj zwróćcie uwagę już na sam początek, to znaczy Tottenham w tym spotkaniu bardzo często decydował się na dość bezpośrednie rozegranie piłki i tutaj choćby Declan Rice bardzo agresywnie wygrywa właśnie starcie o futbolówkę z bodajże Bentancurem, a to oznacza, że Leandro Trossard może spokojnie zagrać piłkę do Bukayo Saki po tym, jak delikatnie ochronił ją przed jednym ze stoperów Tottenhamu. Co się dzieje dalej? Planem Tottenhamu na właśnie obronę przed Bukayo Saką zapewne miało być to, żeby tego piłkarza po prostu podwajać. Dlatego też tutaj zbiegł do boku João Palhinha, natomiast to oznaczało, że już na samym początku spotkania w tak zwanej strefie 14, to znaczy w tym powiedzmy prostokącie tuż przed polem karnym, piłkę dostał Eberechi Eze, piłkarz, który odmienił Arsenal, natomiast o ewolucji Arsenalu będzie dłuższy materiał. To jest piłkarz o tyle odmienny powiedzmy od Martina Odegaarda, że dużo lepiej czuje się w tak zwanych kieszonkach, w tak zwanych pocketach, Jeśli ktoś się mnie spyta, co to oznacza, kieszonki to są takie przestrzenie, które możecie zauważyć choćby teraz na ekranie, to znaczy powiedzmy po prostu przestrzenie między liniami, często w półprzestrzeniach, czyli w tych korytarzach między strefą boczną a środkową. Tutaj jednak Eze był ustawiony bardzo, bardzo centralnie i to jest także miejsce, w którym najczęściej przyjmował piłkę właśnie w tym sezonie. Patrząc na średnią mapę przyjęć czy ogólnie kontaktów z piłką piłkarzy Arsenalu w tym sezonie, tak jak widzicie, Eze jest ustawiony tutaj bardzo, bardzo centralnie, co jest zupełnie inną charakterystyką w porównaniu na przykład do Martina Odegaarda, który tak jak widać na podstawie tej samej mapy, ale z zeszłego sezonu, jest dużo częściej schodzącym do boku piłkarzem, czy bardziej był w poprzednim sezonie. No i pytanie, co Eberechi Eze w tej sytuacji zrobił? Oczywiście był w stanie rzucić piłkę za plecy do Declana Rice'a i tak naprawdę ten schemat się powtarzał. To jest coś, czego także właśnie Arsenalowi brakowało w poprzednim sezonie, to znaczy ruchy za plecy oraz taka zdolność do gry między liniami. Natomiast też warto docenić to, jak Arsenal tworzył sobie takie sytuacje właśnie w tym spotkaniu, bo w teorii, choćby patrząc na mapę kontaktów z piłką Mikela Merino, czyli piłkarza, który właśnie bazując między innymi na heatmapie z tego spotkania, tak jak widzicie, często schodził do boku. To jest piłkarz, który często z pozycji napastnika schodził do tej mniej więcej prawej półprzestrzeni, po prostu na prawe skrzydło, aby tam stworzyć przewagę. Coś, co także regularnie w poprzednim sezonie robił Kai Havertz, natomiast to skutkowało dość regularnie spotkaniami, które kończyły się w taki sposób, jak między innymi to, gdzie nawet jeśli Havertza nie było, no to byli piłkarze, którzy też występowali właśnie w jedenastce Arsenalu w ten weekend i była tak zwana podkowa, to znaczy Arsenal grał w kółko, ale nie było zbyt wielu okazji, aby ten blok rozbić. I takie sytuacje się powtarzały, to znaczy zwróćcie uwagę choćby na 22 minutę. No i tak jak widzicie tutaj po raz kolejny można mówić o tym, że z jednej strony Arsenal buduje sobie przewagę wobec środka pola Spurs, a następnie nawet jeśli Danso w teorii chce wyskoczyć do Calafioriego, to tuż za nim właśnie ustawia się Leandro Trossard, czyli piłkarz, który zdobył oczywiście w tym meczu gola, natomiast też który w wielu decyzjach bez piłki był bardzo, bardzo efektywny. Podobnie było tutaj, gdzie za Eze wyszedł wyżej Romero, natomiast tę przestrzeń atakuje lewy obrońca, czyli Calafiori, o którym też powstanie zapewne osobny film. Zwróćcie uwagę na 24 minutę. Tutaj tym razem Jurrien Timber jest piłkarzem, który zajmuje przestrzeń właśnie obok Bentancura i tworzy tak naprawdę dylemat w głowie urugwajskiego pomocnika Spurs. Do kogo doskoczyć? Z jednej strony jest on przy Eze, z drugiej strony Saliba składa się do podania do Timbera, do którego nie wyskoczył aż tak wysoko Van de Ven, co zobaczył właśnie jego kolega z pomocy, w związku z czym od razu chciał zamknąć tę linię podania. To jednak otworzyło przestrzeń dla Eberechiego Eze. Później Bentancur musiał reagować na dużej szybkości, Eze wybił go z równowagi i był w stanie zdobyć kolejny teren podaniem bodajże do Bukayo Saki. Tak samo było tutaj, 29 minuta i zwróćcie uwagę na to, gdzie są pomocnicy Tottenhamu. Oni są po jednej stronie boiska, no i tak naprawdę po raz kolejny otwiera się przestrzeń właśnie w kieszonce dla Eberechiego Eze, a cała linia obrony jest obniżana przez ruchy za plecy. Z perspektywy trenera to było bardzo, bardzo dobrze wytrenowane i jestem przekonany, że był dumny właśnie z tego, po pierwsze, jak wyglądają jego zawodnicy, ale też jaki plan na mecz przygotował sam Mikel Arteta. I nie chciałbym, żeby ta analiza była zbyt nudna, natomiast zwróćcie uwagę na to, że Tottenham cały czas tak naprawdę miał te same problemy. Tutaj choćby Bukayo Saka wypełnia tę przestrzeń w taki sposób, że przypina piątkę z tyłu, przypina Van de Vena czy Udogiego, a z kolei szerzej schodzi Mikel Merino, który właśnie, tak jak nawet zauważył Scott Willis, czyli dość znany i lubiany dziennikarz z portalu Canon Stats, który też ma dość ciekawe statystyki. Zwróćcie uwagę na to, gdzie było najwięcej kontaktów z piłką Arsenalu właśnie w tym meczu. To była właśnie ta strefa, to było właśnie to mniej więcej prawe skrzydło, po prostu prawa strona boiska, gdzie właśnie Arsenal głównie koncentrował się na zdobywaniu przestrzeni, co zresztą miało swoje odzwierciedlenie także przy okazji pierwszego gola. Tutaj można zauważyć, że tak jak widzicie, Odobert jest ustawiony bardzo nisko jako skrzydłowy ze względu na to, że bardzo wysoko także zawędrował Jurrien Timber. To z kolei oznacza, że pressing Tottenhamu jest zupełnie nieefektywny i wyżej musi doskoczyć Bentancur, który musi w tym momencie zabezpieczyć tę strefę z Salibą, który ma bardzo dużo czasu z piłką. Z jednej strony to, co następuje później, jest logiczne, to znaczy Tottenham właśnie może sobie pozwolić na wyskoczenie jednego z zawodników ze strefy. Tutaj Mickey van de Ven wychodzi wyżej do Declana Rice'a, natomiast Bentancur po pierwsze nie wywiera wystarczającej presji na Salibie, a ten tworzy sobie przestrzeń do podania, a z kolei Van de Ven już za moment jest tak naprawdę w tak zwanym no man's land, to znaczy jest pozostawiony sam sobie. Saka dostaje piłkę, a następnie piłkę między liniami jest w stanie przyjąć Jurrien Timber i to właśnie był efekt tego, że po pierwsze Arsenal bardzo skutecznie był w stanie zmanipulować pozycję piłkarzy Tottenhamu i otworzyć przestrzeń właśnie po prawej stronie. Z drugiej strony sam Tottenham był cały czas spóźniony. Co następuje później? Później następuje kompilacja tych wszystkich rzeczy, to znaczy piłkarze Tottenhamu z pomocy, czyli Bentancur i Palhinha są ustawieni po jednej stronie boiska całkowicie. Z drugiej strony centrum przed własnym polem karnym jest pozostawione całkowicie wolne. Piątka z tyłu z jednej strony jest, ale nie jest zbyt dobrze zorganizowana, a piłkę w centrum dostaje Mikel Merino, czyli piłkarz, który zszedł niżej po to, aby Eberechi Eze przesunął się nieco wyżej. To z kolei sprawiło, że właśnie Merino był w stanie po raz kolejny, tak jak wcześniej był w stanie to zrobić Eze, zdestabilizować Palinię, który był na sporej intensywności i już był w trybie akcji ratunkowej, a następnie to, co jest moim zdaniem największym zarzutem do Thomasa Franka, to jest ustawienie wielu zawodników Tottenhamu w tej sytuacji. Piłka otwarta, piłka, którą można rzucić za plecy obrony, natomiast to nie skutkuje jakąkolwiek reakcją zawodników Tottenhamu, którzy, tak jak widzicie, nie są gotowi na to, żeby ścigać się z Trossardem. Porównajcie sobie pozycję i mowę ciała Trossarda w tej sytuacji do choćby Danso, do Romero czy do Jeda Spence'a. Żaden z nich nie ma szans nawet dogonić Trossarda, w związku z czym nic dziwnego, że tutaj padł gol na 1-0 dla Arsenal. Być może nie z tego samego, ale z podobnych czynników wziął się gol na 2-0, gdzie tak jak widzicie Saliba miał dużo przestrzeni, albowiem Odobert był przypięty niżej przez Timbera, dłuższa piłka odnalazła swojego adresata w postaci Leandro Trossarda, a to z kolei pozwoliło następnie Timberowi wejść w wolną przestrzeń, co z kolei także oznaczało, że za moment po raz kolejny, tak jak widzicie, mogła być dostępna ta przestrzeń w centrum boiska tuż przed polem karnym. I po raz kolejny piłkarze Tottenhamu nadciągają do Eberechiego Eze, ten z kolei destabilizuje bodajże Bentancura, wygrywa ten pojedynek i tutaj jest taka kontrowersja, że faktycznie być może ten gol nie powinien zostać uznany ze względu na to, że Martin Zubimendi absorbował, czy mógł potencjalnie absorbować uwagę Guglielmo Vicario. Moim zdaniem jest to kontrowersja, ale ogólnie sędziowanie w tym meczu nie było zbyt dobre, żeby nie powiedzieć, że było skandaliczne. I szczerze mówiąc, troszkę żałuję, że gol na 3-0 padł już w 46 minucie, albowiem jestem ciekaw, jaki plan na mecz w drugiej połowie miał Thomas Frank, gdyby nie właśnie ten cios mentalny, który niewątpliwie zadali piłkarze Arsenalu, ale to także brało się właśnie z tych rzeczy, o których wcześniej Wam wspomniałem. Tutaj zwłaszcza warto pochwalić Declana Rice'a, który w tym meczu, jak większość piłkarzy Arsenalu, był kapitalny, natomiast tutaj zwróćcie uwagę, nie będzie za to asysty. Natomiast Rice wykonuje ten atak przestrzeni właśnie w pole karne, czym jednocześnie zwalnia bardzo dużo miejsca przed samym polem karnym. Tam piłkę dostaje Eberechi Eze i zdobywa gola na 3-0. To nie było tak, że to było zbudowane po jakimś konsekwentnym ataku Arsenalu, natomiast mimo wszystko warto docenić to, jak właśnie Arsenal był w stanie odblokowywać te przestrzenie, w których Eberechi Eze miał po prostu błyszczeć, albo przez Mikela Merino, który bardzo często schodził właśnie do boku, albo przez Timbera, albo też właśnie przez takie ruchy, powiedzmy, wymienne Merino z Eberechim Eze. Cały czas Eze był w stanie odnaleźć się w centrum boiska, skąd był bardzo, bardzo efektywny. To samo między innymi można zauważyć w 58 minucie, kiedy właśnie Mikel Merino jest ustawiony nieco bardziej z prawej strony, a z kolei centralnie jest ustawiony Eberechi Eze. Tutaj co prawda nie wynika z tego zbyt wiele, natomiast tak czy inaczej jest to coś, na co po prostu warto zwracać uwagę, bo cały ten mecz można byłoby mniej więcej tym podsumować. Nawet jeśli faktycznie błąd popełnił choćby przy okazji akcji bramkowej ktoś taki jak Martin Zubimendi, no to nie zmienia to faktu, że ogólnie plan na mecz w wykonaniu Arsenalu był dosłownym odzwierciedleniem tego, z czym Tottenham często ma problemy. To znaczy, po pierwsze, pod kątem blokowania strzałów ten zespół nie wygląda jakoś wybitnie. Po drugie, zespoły takie jak Bournemouth czy takie jak Chelsea konsekwentnie zamykały Tottenham do swojej prawej, a do ich lewej strony, czyli do strony lewej z perspektywy Tottenhamu pod kątem budowy od tyłu i to samo robił Arsenal bardzo zresztą konsekwentnie, bo każda dłuższa piłka w wykonaniu Spurs nie była wygrywana przez piłkarzy Tottenhamu. Po pierwsze, drugie piłki zgarniali zawodnicy Arsenalu, a po drugie, czasem po prostu ta piłka była oddawana za darmo. Tutaj także warto pochwalić ogólnie cały zespół Arsenalu, który właśnie mentalnie jak najbardziej w tym spotkaniu dowiózł. I nie chcę się powtarzać, to nie jest tak, że to spotkanie było tak łatwe właśnie do omówienia, natomiast bardzo często powtarzały się właśnie te schematy, to znaczy tak jak widzicie tutaj, z jednej strony nie może wyskoczyć do kogoś takiego jak Merino Mickey van de Ven, bo już przestrzeń atakuje Timber, a to z kolei oznacza, że właśnie Mikel Merino mógłby spokojnie tutaj rzucić piłkę za plecy do Leandro Trossarda. Tutaj oczywiście także warto zwrócić uwagę na to, że Tottenham to nie jest zespół zbyt, powiedzmy, efektywny w tym sezonie pod kątem ofensywy i także podczas przerwy na kadrę wrzuciłem taki filmik, gdzie omawiałem nieco głębsze statystyki pod kątem XG, tak zwane underlying numbers, i tam właśnie mówiłem, że pozycja Tottenhamu w tabeli jest dużo lepsza, aniżeli wskazują na to te wszystkie wskaźniki. No i tego dowód oglądaliśmy choćby dzisiaj, kiedy gol na 4-1 padł stricte po tym, jak po pierwsze Tottenham właśnie chciał wyjść wyżej, natomiast zwróćcie uwagę na to, ilu jest tutaj zawodników do zebrania tej drugiej piłki. Nawet gdyby Richarlison wygrał tę pozycję, no to i tak jest bliżej Declan Rice, jest także Eberechi Eze, jest Zubimendi. Niekoniecznie tutaj można mówić o tym, żeby Tottenham właśnie był jakoś wybitnie przygotowany na zebranie tej drugiej piłki. Ba, ją zbiera ktoś taki jak Mikel Merino, ustawiony centralnie, a to z kolei kończy się tym, że po raz kolejny piłkę za plecy dostaje Leandro Trossard i zupełnie sam na skraju szesnastki jest Eberechi Eze, coś co widzieliśmy i w drugiej minucie, i w pierwszej minucie drugiej połowy, czyli na początku właśnie tej drugiej części meczu i także w ostatnim kwadransie, kiedy Eberechi Eze zdobył gola na 4-1. No i to był tak naprawdę występ koronny właśnie, gdy mówimy o Eberechim Eze w Arsenalu. To nie jest tak, że w tym sezonie on wyglądał jakoś słabo, natomiast uważam, że jeszcze na pewno nie błysnął w pełni. Ten mecz był tego dowodem, natomiast uważam, że też w tym spotkaniu naprawdę z perspektywy Arsenalu ciężko jest się o cokolwiek przyczepić, bo też ta pozycja wielu zawodników była bardzo wymienna, co zresztą pokazuje choćby ten przykład. Jak tutaj coś takiego spresować, jak do tego podejść? Tak jak widzicie, z jednej strony napastnik jest ustawiony, można mówić, jak prawy obrońca albo jak prawy wahadłowy, bo to jest właśnie Mikel Merino. Ósemka, czyli Declan Rice, choć to jest oczywiście bardzo umowne, bo można też mówić o tym, że to jest jedna z szóstek, jest między stoperami. Lewy obrońca, czyli Calafiori, jest ustawiony centralnie. Szóstka, czyli Martin Zubimendi, bardzo często atakował w tym meczu pole karne przeciwnika. Prawy obrońca jest ustawiony jak prawa dziesiątka. Ten Arsenal jest naprawdę bardzo, bardzo płynnym zespołem i bardzo dobrze zorganizowanym nie tylko z piłką, ale także bez niej. I to nie jest tak, że w każdym tygodniu będziemy oglądali tak efektowne właśnie mecze w wykonaniu Arsenalu, natomiast uważam, że pod tym kątem w tym momencie to był występ naprawdę kapitalny. Arsenal ma dość sporą przewagę jak na ten etap sezonu pod kątem tabeli ligowej i potencjalnej walki o mistrzostwo, zatem nic, tylko śledzić to z uwagą. Ja się z Wami już powoli żegnam. Jeśli chodzi o plany na ten mecz, po pierwsze, jako że minęły 2 tygodnie od Patronite'a, skontaktuję się z patronami, bo chciałem też na początku zobaczyć, ilu ich będzie, jakie właśnie filmy chcielibyście zobaczyć właśnie jako patroni, a z kolei także, przechodząc już do tych filmów ogólnodostępnych, zapewne wpadnie coś po meczu Chelsea-Barcelona, a także zapewne będzie tutaj coś o samym Liverpoolu, no bo ten dołek jest, nie oszukujmy się, historyczny. Jeśli macie jakieś prośby odnośnie filmów, odnośnie tego, jakie treści właśnie powinny się tutaj pojawiać, oczywiście czekam na Wasze propozycje w komentarzach i się z Wami żegnam. Miłego dnia, zwłaszcza dla kibiców Arsenalu, no bo nie oszukujmy się, że ten występ był kapitalny. MVP to jest dla mnie Eberechi Eze, później Mikel Merino, a później uważam, że Timber oraz Piero Hincapié także zasługują na wyróżnienia, chociaż to można byłoby powiedzieć o zdecydowanej większości piłkarzy Arsenalu. Trzymajcie się, siemano.